Proszę zobaczyć, jakie są efekty, jak ktoś się naczyta Brauna.
Nie żyjemy w przywiązanym do wolności Teksasie. Polacy widocznie lubią, jak się ich terroryzuje, zamyka, zamaskowuje i zakazuje wszystkiego. Istotna część naszego masochistycznego społeczeństwa dobrze zgrała się z sadystycznym rządem. Jedni i drudzy czerpią jakąś dziwną satysfakcję z dalszego brnięcia w to szaleństwo. Jak do masochistów dodamy ludzi naiwnych, którzy dalej wierzą, że to się za czternaście dni skończy, to okazuje się, że nawet wybory nic nie zmienią, bo entuzjaści tej nowej normalności nas po prostu przegłosują. A potem kupią garnki i pościel w telezakupach, przeczytają swój horoskop, a na koniec zalegną przed T V P i T V N, by czerpać pogłębioną wiedzę o świecie i być na bieżąco z tym, jakie gusła w tym miesiącu mają przegonić wirusa.
To którą maseczkę wolisz?
Powiedziałeś, że się naczytać Brauna, ale mi, ale mi przychodzą trochę inne lektury, słuchając tego wywodu.
Mhm. Tak, powiedziałem naczytać.
Pan Leopold von Sacher-Masoch albo Marquis de Sade, bo tam nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, że było strasznie dużo jakichś właśnie masochizmie, sadomasochizmie, no jakieś takie dziwne fascynacje.
No, każdy też publicysta posługuje się no, taką tematyką, w której jest najbardziej oblatany, prawda? Więc to też trudno się dziwić.
Każdy ma...
No, pan Mentzen używa tych słów, do których jest mu tam jakoś, przepraszam za te ręce, e, najbliżej po prostu.
No, no jeden, jeden interesuje się samochodami, drugi tam, nie wiem, te obrazami, a trzeci, a trzeci tam kajdanki baty, no tak.
Tak. A trzeci jest po prostu, tak, obcykany w tym. Ale też myślę sobie, że to, myślę sobie, że to też jest przyczynek do dyskusji o mediach, bo w ten sposób no właśnie prezentuje się człowiek, który jest odcięty od informacji.
No.
Prawdopodobnie ktoś go gdzieś tam, nie chcę powiedzieć w budce, bo to jest inna partia zupełnie, albo zaczipował, albo zamknął po prostu w jakiejś komórce i on dostaje tylko jakieś es em esy od Brauna, pana Grzegorza, posła Brauna oczywiście, choć ciężko to, ciężko ciągle mi w to uwierzyć.
Zaczipował. Ale,
es em esy, potem pandemii nie ma, COVID nie istnieje, czternaście dni. Bo jeśli pan Mentzen naprawdę, doktor, doktor, tylko no nie medycy-, medycyny, to od razu wiadomo chyba, uwierzył, że przez czternaście dni świat, Polska, świat pozbędzie się kowida, to on może we wszystko już uwierzyć, moim zdaniem. Nawet w to, że jest jakimś, no, intelektualistą.
ale ja dzisiaj przeczytałem taką informację, że pana Mentzena spotkała taka przygoda. Próbował się zarejestrować, czy potwierdzić jakoś tam swoją, swoje konto na BitBayu, polskiej platformie zajmującej się bitcoinem.
Mhm.
I ta platforma go nie zatwierdziła. Co zresztą swoją drogą jest moim zdaniem nieco kontrowersyjne, ponieważ, ale dlaczego? Ponieważ uznano, że może tego rodzaju osób się nie zatwierdza ze względu na tam procedury czystych rąk i tak dalej, nie e, możliwość prania brudnych pieniędzy różnych i, i, i tak dalej, ale nie dlatego, żeby pan Mentzen był jakiś podejrzany bardzo, tylko dlatego, że uznano go za P E P A, czyli Politically Exposed Person.
Mhm.
Hmm.
No i tak się, czyli że ważne osoby, ważne osoby politycznie, ważni decydenci nie mogą się logować albo mają problemy przynajmniej z logowaniem się na platformach bitcoinowych, żeby po prostu właśnie tam nie robić e, jakichś e, e, złych rzeczy, które zaszkodziłyby temu rynkowi, platformom, a także życiu publicznemu.
No to on się chyba z tego ucieszył raczej. Mhm. No to jestem przekonany, że się ucieszy.
No i ja myślę, że to faktycznie to chyba taka nobilitacja duża e, dla e, pana Mentzena. A teraz mamy telefon. Halo, halo.